Witam Was, moi drodzy, serdecznie w kolejnym odcinku Video Blog Tech, w kolejnym warsztatowym odcinku. Dzisiaj będziemy budowali komputer dla Edyty. Edyta sobie zamówiła komputer z procesorem i5 7600K na płycie głównej ASRocka Z270 Pro. Do tego 16 GB pamięci RAM, dysk SSD na system 120 Zotaca, 1 TB Seagate'a, przepraszam, 2 TB Seagate'a na dane. Karta graficzna Inno 3D GTX 1060 6GB. Procesor będzie chłodzony chłodzeniem silentiumpc Grandis 2. W tym odcinku nie chodzi o samą budowę komputera. W tym odcinku chodzi, moi drodzy, o podkręcenie procesora i5 7600K i karty graficznej GTX 1060, ponieważ takie usługi razem z tym komputerem zamówiła u mnie Edyta. Dlatego sprawdzimy, do ilu da się podkręcić ten procesor od Intela najnowszego Kaby Lake'a i też zobaczymy, na ile będzie w stanie schłodzić go Grandis 2 od silentiumpc. Zapraszam do tego warsztatowo-technicznego, laboratoryjnego odcinka. Komputer gotowy, złożony. Przed przystąpieniem do jakiegokolwiek podkręcania zawsze wykonuję wszystkie możliwe testy obciążeniowe, zarówno procesora, karty graficznej, test pamięci, test stabilności w grach, Firestrike'i, 3D marki, Valley Benchmark, Cinema R15, OCCT ustawiony na kilka różnych odcinków czasowych, zarówno Linpack, jak i też zwykły test OCCT. Także jest tego sporo. Po tych testach, jeżeli wszystko przejdzie pomyślnie i mam pewność, że podzespoły, które włożyłem do komputera, z których zbudowałem komputer, są w 100% sprawne, zaczynam podkręcać. Najpierw zabieram się za procesor. Jeśli uzyskam stabilny, zadowalający wynik, wtedy można przejść do dalszej części podkręcania, na przykład karty graficznej. W tym momencie procesor jest puszczony na 4,8 GHz na napięciu 1,28 V. Na niższym nie chciał niestety chodzić ten egzemplarz. Test stabilności, pierwszy test stabilności kończy się, tak jak mówiłem Wam poprzednio, w poprzednich odcinkach, zawsze puszczam najpierw Cinebencha R15, żeby sprawdzić wstępnie, czy procesor jest wstępnie stabilny, a potem dopiero test obciążeniowy OCCT. Jeżeli test OCCT przejdzie, to będziemy jeszcze bardziej podnosić taktowanie procesora.
Na chwilę obecną mamy 4900 MHz na napięciu 1,31 V. Maksymalna temperatura 78 stopni na najcieplejszym drugim rdzeniu, najchłodniejszy rdzeń trzeci 68 stopni. To teraz zabierzemy się za przekroczenie, czy też najpierw osiągnięcie magicznych 5 GHz. Niestety na 5 GHz przy napięciu 1,31 V się wysypał, znaczy był niestabilny w trakcie użytkowania. Dlatego teraz, moi drodzy, ustawiłem troszeczkę wyższe napięcie, już chyba tylko bardziej z ciekawości, czy osiągnie stabilność na 5 GHz przy napięciu 1,33 V, ponieważ obawiam się, że niestety Grandis 2 już nie schłodzi nam tego Kaby Lake'a przy tej częstotliwości i przy tym napięciu, no ale zobaczymy. Procesor udało się ustabilizować na 5 GHz, jednak przy napięciu 1,33 V, co jest bezpiecznym napięciem jeszcze dla tego procesora, natomiast jest problem z temperaturami, ponieważ one oscylowały w granicach 82-83 stopni podczas obciążenia. Już prawie na styk bezpieczeństwa. Nie lubię osobiście, jak temperatury oscylują w takich granicach właśnie. Także na tym Grandisie dwójce lepiej go niestety nie schłodzimy. Tutaj przydałoby się jakieś zintegrowane chłodzenie cieczą, żeby ten procesor mógł bezpiecznie pracować na 5 GHz. Dlatego zeszliśmy trochę na 4,9 GHz na napięciu 1,31 V, temperatury w granicach 80 stopni max przy maksymalnym, długotrwałym, kilkugodzinnym obciążeniu testami syntetycznymi, więc w praktyce powinny oscylować poniżej 80 spokojnie. Procesor mamy ustabilizowany, podkręcony, to teraz zajmujemy się podkręcaniem karty graficznej. Kartę graficzną udało się ustabilizować na 250 MHz na rdzeniu i na plus 50 MHz na samej pamięci. Temperatury, które osiąga przy podkręceniu, po podkręceniu przy pełnym obciążeniu to jest 63, 64 stopnie maksymalnie, więc jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Karta jednocześnie jest praktycznie niesłyszalna. Tutaj duży plus właśnie dla chłodzenia Inno 3D na tej karcie. Radiator jest dosyć cienki, natomiast spisuje się rewelacyjnie i te wentylatory załączające się od 51 stopni naprawdę robią dobrą robotę. Temperatura procesora oscyluje maksymalna 72 stopnie podczas dużego obciążenia w Wiedźminie Trójce. Także też jest całkiem sympatycznie w testach praktycznych, nie w testach syntetycznych, tylko w testach praktycznych jest ok przy tym podkręceniu i przy tym napięciu na procesorze 1,31 V. Testy obciążeniowe przy ustawieniach 4900 MHz przebiegają pomyślnie. Jak widzicie tutaj w dolnym rogu 4 godziny 36 minut komputer już pracuje pod pełnym obciążeniem. Procesor wykazał najwyższą temperaturę 77 stopni, jak zwykle na drugim rdzeniu. Natomiast karta graficzna, jej temperatura, moi drodzy, utrzymuje się, tutaj macie żółtą linię, na poziomie 54 stopni Celsjusza i obroty są na poziomie, już Wam powiem, 1237 obrotów i jest praktycznie niesłyszalna. Jestem w szoku. To Inno 3D naprawdę ma rewelacyjne chłodzenie, prawie tak dobre jak karty MSI. Ten komputerek będzie się jeszcze testował około 3,5 godziny. Żeby nie było, że to robię pod film, to mówię Wam, że tak testuję każdy komputer, nie tylko podkręcany przeze mnie, ale też każdy nowo zbudowany komputer, nie tylko z nowych części, ale też z używanych. Później te wszystkie raporty i protokoły dostajecie albo w formie papierowej, albo też na dysku, w zależności od tego, czy kupujecie u mnie system operacyjny, czy dacie swój, czy też bierzecie komputer bez systemu. Ale o tym będzie osobny film, osobny odcinek. Będę Wam pokazywał, jak ja testuję komputery, na co zwracam uwagę zarówno w przypadku nowych podzespołów, jak też używanych podzespołów. Moi drodzy, operacja zakończona sukcesem, procesor i karta graficzna podkręcone. Procesor ustabilizowany na 4900 MHz na napięciu 1,31 V. Takie ustawienia po skonsultowaniu się z klientką, a w zasadzie z mężem klientki, pozostawiliśmy przez to, żeby te temperatury nie były zbyt, zbyt wysokie i żeby komputer był, a raczej procesor był troszeczkę chłodniejszy na tym Grandisie dwójce. Aczkolwiek w normalnym takim użytkowaniu, jak zapewne widzieliście, po dłuższej grze w Wiedźmina trójkę temperatura procesora maksymalna to było 77 stopni. Natomiast karty graficznej około 66 z tego co pamiętam, więc też jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Pamiętajcie, że do kabylejków, do podkręcania kabylejków jest potrzebne naprawdę potężne chłodzenie. Nie wystarczy już na pewno boksowy wentylator, nie wystarczy nawet wentylator z niższej półki. To chłodzenie musi być naprawdę potężne, żeby schłodzić rozgrzanego, podkręconego kabylejka. Proces podkręcania i testy trwały około 3 dni. Wszystko po to, by osiągnąć maksymalną pewność, że komputer wydany klientowi będzie u niego stabilny i nie będzie nagle sytuacji, że w którejś z gier nagle mu się zawiesi.
Jeżeli Wy chcecie oddać swój sprzęt, w sensie komputery, w moje ręce, żebym je podkręcił, zapraszam do kontaktu na stronie www.vbtpc.pl. Co do karty graficznej, udało się nam ustabilizować ją na 250 MHz na rdzeniu i 50 MHz plus na pamięciach. Pamięci nie podkręciły się zbyt rewelacyjnie, ale to wszystko zależy od konkretnego egzemplarzu karty graficznej. Natomiast wynik osiągnięty 250 MHz na procesorze myślę, że jest nie najgorszym wynikiem i pozwoliło to naprawdę podciągnąć o kilka, kilkanaście FPS-ów w różnych grach wydajność całego zestawu. Czy warto podkręcać? Zdecydowanie warto. Ktoś kiedyś przyszedł do mnie i powiedział, no słuchaj, ale po co mi procesor z literką K, skoro ja mogę sobie kupić wersję wyższą, wersję mocniejszą i będzie szybszy, czy też będzie równie szybszy jak słabszy procesor po podkręceniu. Oczywiście, że można, jeżeli ma się na to budżet, to jak najbardziej można. Natomiast myślę, że te procesory właśnie z literą K są po to, żeby za mniejsze pieniądze móc osiągnąć wydajność zbliżoną do modeli dużo, dużo droższych i dużo, dużo wyższych w hierarchii procesorów. Także podkręcać jak najbardziej warto, natomiast na pewno z głową i na pewno patrzcie na temperatury, żeby przez przypadek nie spalić waszego procesora. A ode mnie to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie tego warsztatowego odcinka. Jeżeli się podobało, dajcie kciuki w górę i jak zwykle zapraszam do kolejnych. Pozdrawiam Was ciepło, Video Blog Tech.